Cześć wszystkim. Witamy Was dzisiaj w drugim filmiku z serii Nasz Trening i od razu mówimy, że to jest nasz poprzedni trening, ponieważ teraz mamy nowy, który ustalił nam Jacek i filmiki z tym naszym nowym treningiem pojawią się już dziewiętnastego stycznia. Znaczy to będzie
To będzie taka właśnie seria trzech, czterech filmów.
czterech.
I pomyśleliśmy, że będzie fajnie z racji tego, że rzadko my tutaj jesteśmy, a chcemy to zmienić, więc jako taki wstęp będzie pięć filmów pod rząd, czyli od poniedziałku do piątku pojawią się codziennie nowe filmy i będą to właśnie treningi z Jackiem, plus w środę wrzucimy po prostu podsumowanie tygodnia. No i mamy nadzieję, że taka forma Wam się spodoba.
Coś nowego. I oczywiście dajcie nam znać, czy chcecie ten, abyśmy kontynuowali tą serię tego treningu, czyli starego, ponieważ nie wiemy, czy chcemy, chcecie, ale no zakładamy, że no, warto znać kilka treningów, które można obejrzeć.
Tak, a dodatkowo, no już zaczęliśmy, jest już pierwszy film z tej serii, więc nie chcielibyśmy tego tak po prostu przerywać.
Teraz drugi.
No i właśnie dzisiaj zobaczycie trening bicepsów i tricepsów. Właśnie to był trening, w którym um, jako jeden dzień, w jeden dzień właśnie ćwiczyliśmy tylko i wyłącznie bicepsy i tricepsy. I to jest taki całko-, taka całkowita opozycja do treningu, który mamy teraz, ponieważ Jacek mi praktycznie całkowicie wyciął um, biceps i triceps, to znaczy mam w jeden dzień, ale to nie jest właśnie taki cały dzień treningowy tylko i wyłącznie na bicepsy i na tricepsy.
Mhm. Jasne.
Tobie też już ograniczył, nie?
Tak, już po dwa ćwiczenia mam tylko.
No właśnie. No więc jeżeli macie ochotę zobaczyć w tym momencie taki film, no to oczywiście oglądajcie dalej, a jeżeli czekacie na filmy z Jackiem, no to już od dziewiętnastego właśnie Was zapraszamy. No i oczywiście zapomniałabym, ale jeszcze w tym filmie pokażemy Wam mój ostatnio ulubiony trening brzucha. Jeżeli chcecie zobaczyć ten film, oglądajcie dalej.
Uginanie przedramion ze sztangielkami stojąc z supinacją lub można robić to również na siedząco. I w tym ćwiczeniu najpierw łapiemy hantelki chwytem młotkowym, następnie wykonujemy rotowanie tej hantelki i robimy to rotowanie aż do jego pełnego wykonania.
To ćwiczenie nazywa się zginanie oburącz na górnym bloczku czy na górnym wyciągu. I to ćwiczenie przede wszystkim działa na szczyty bicepsów, czyli na te takie górki. I no tutaj oczywiście staramy się nie ruszać za bardzo łokciami, czyli prawie tak jak przy wszystkich ćwiczeniach na ramiona. Kolejne ćwiczenie to uginanie przedramion ze sztangielkami i my tutaj robimy chwytem młotkowym. To, co tutaj należy pamiętać, to to, aby trzymać łokcie jak najbliżej ciała. No i oczywiście staramy się nie ruszać ym, łokciami. Oczywiście logiczne jest, że przy większym ciężarze będziemy lekko kołysać ciałem. No ale oczywiście staramy się jak najmniej kołysać i jak najlepiej trzymać ten łokieć w jednym miejscu. I już ostatnie ćwiczenie to zginanie na udzie i jest to fajne ćwiczenie na dobicie mięśni, dlatego właśnie wybieramy je jako ostatnie. I to jest dosyć proste ćwiczenie, po prostu jedyne, o czym musimy tutaj pamiętać, to o tym, żeby wykonywać maksymalne ruchy i żeby trzymać łokieć w jednym miejscu.
Pierwsze ćwiczenie, jakie robimy na tricepsy, są to dipsy. Dipsy to takie ćwiczenie, które angażuje wiele partii mięśniowych, głównie klatkę piersiową i triceps. Są dwie wersje. Gdy jesteśmy bardziej pochyleni do przodu, to angażujemy bardziej klatkę piersiową. Gdy jesteśmy w pozycji pionowej, to angażujemy bardziej tricepsy. Ja robię akurat tą wersję pionową na tricepsy. Staramy się tutaj zejść do około dziewięćdziesięciu stopni, jeżeli chodzi o ugięcie ręki. Marta miesiąc temu zaczęła robić powtórzenia negatywne, czyli takie opuszczanie się sam, tylko w dół, bez podnoszenia, ponieważ nie była w stanie się podnieść, ale już po dwóch, trzech treningach jest w stanie zrobić pięć powtórzeń normalnych, więc jeżeli ktoś nie jest w stanie zrobić pełnego powtórzenia, to staramy się jak najwolniej opuszczać w dół. Kolejnym ćwiczeniem na triceps jest prostowanie ramion ze sznurkami na wyciągu górnym stojąc. Nie wiem, jak do końca to opisać słownie, ale w pierwszym etapie mam, no, robię osiem powtórzeń cięższym ciężarem niż w drugim. Jestem taki trochę wygięty, co pomaga mi bardziej kontrolować yy, ruch i ułatwia mi to. Bardzo ważne jest to, aby starać się nie ruszać łokciami oraz w ostatniej fazie napiąć mięśnie tricepsa. W drugim etapie robię tyle samo powtórzeń, co w etapie pierwszym, ale z mniejszym obciążeniem. I tutaj już mam pozycję wyprostowaną. Następnym ćwiczeniem na triceps, które wykonujemy praktycznie za każdym razem, jest wyciskanie francuskie leżąc ze sztangą łamaną. I to ćwiczenie jest bardzo dobre na triceps. I w tym ćwiczeniu ważne jest to, aby trzymać łokcie blisko ciała. Może z tej perspektywy nie widać, ale staram się jak najbardziej mogę. I są dwie wersje tego ćwiczenia. Nie wiem, która w sumie jest trudniejsza, łatwiejsza, pewnie zależy od osoby. Jedna to jest ta, którą ja robię. Sztangę odkładam, odkładam w cudzysłowie za głowę, a druga wersja to jest odkładanie sztangi przy czole do czoła. I nie robię tej wersji do czoła, ponieważ bardziej mnie bolą wtedy łokcie. Nie wiem, od czego to w sumie jest spowodowane, ale przy tej wersji za głowę bardzo dobrze czuję mięsień i nie bolą mnie wtedy łokcie.
Jedno z moich ulubionych ćwiczeń to pompki w podporze tyłem. Tutaj co trzeba zrobić, to prostować ramiona do końca, oczywiście w tej fazie górnej, i w momencie, kiedy właśnie opuszczacie się, to nie opuszczajcie się za bardzo, bo to może spowodować przeciążenie stawów barkowych No i oczywiście możecie to robić z obciążeniem albo bez obciążenia. No i teraz przechodzimy do mojego ostatnio ulubionego treningu brzucha i zaczynamy najpierw od ćwiczeń na macie, a później przejdziemy do jednego ćwiczenia na T R X-ach. Zaczynam od ćwiczeń, które robię na macie i zaczynam oczywiście od brzuszków, ale to nie są zwyczajne brzuszki, ponieważ mam nogi uniesione w powietrzu, czyli mam po prostu kąt prosty. Później przechodzę do rowerku leżąc. I ostatnim takim ćwiczeniem na macie są wymachy leżąc i każde z tych ćwiczeń robię po dwadzieścia razy, czyli tutaj już nam wychodzi sześćdziesiąt powtórzeń. Oczywiście bez przerwy, cały czas to, to jest cała jedna taka gigant seria. No i teraz właśnie przechodzimy do tego ćwiczenia na T R X-ach, jest to tak zwana wspinaczka i też robię ją dwanaście, dwadzieścia razy. Jest ona trudniejsza niż taka wspinaczka bez T R X-ów, dlatego właśnie wykorzystuję do tego T R X-y. Nie będę już więcej powtarzać tego słowa. No i ostatnim już elementem została deska plank. Robię ją przez minutę. Kiedy robię tą deskę, robię jeszcze też deskę, ale z wymachami bioder w bok, ponieważ to jest jedyne ćwiczenie, jakie robię w tym momencie na mięśnie skośne brzucha. No i właśnie robię to też przez minutę. I oczywiście tą całą serię powtarzam trzy cztery razy i to jest wszystko.
Ok, to już jesteśmy po filmiku. I oczywiście standardowo e, dziękujemy Wam za oglądanie i prosimy o komentarze odnośnie naszej techniki i tym podobnych spraw. E, o zostawienie tych komentarzy w dziale komentarzy zakręcone. I napiszcie nam, jakie są Wasze ulubione ćwiczenia właśnie na bicepsy i tricepsy, ponieważ zawsze szukamy czegoś nowego.
To wszystko. Dziękujemy Wam bardzo za oglądanie i trzymajcie się, do zobaczenia. Pa!
Cześć!